Siemaneczko! Z tej strony Patryk. Specjalnie dla was nagrywam odcinek z mapki chyba Nocna Straż, wersja 1.2, ale ja nie muszę, ja gram na 1.7, udało mi się. Dobra, więc sobie wszystko przeczytamy. No to najpierw zasady. Wczuj się w klimat, spoko. Chodź po ścieżce z gravelu, unikaj creeperów. Graj na normal, easy, hard. Easy. Nie niszcz bloków, nie wychodź za mapę, zbieraj rzeczy ze skrzynek, nie... Dobre, nie kombinuj. Nie zbieraj rzeczy z... Nie zabieraj rzeczy z dozowników, a tu fabuła. Jesteś nocnym strażnikiem, zostajesz tu przysłany na rozkaz króla. Strażnik, który był tu przed tobą, Terry, zginął. Twoim zadaniem jest go odnaleźć. Na początku powinieneś zapytać o niego w wiosce. Dobra. Zaopatrzenie. Dobra, jest dużo jedzonka. Spoko. Więc sobie tak, tak, tak. I okej. Kolejna. Nie wiadomo dlaczego, ale na tych ziemiach nigdy nie rosła trawa. 18 fur. Widać. No nieważne, ja będę miał tiny. Schodzimy. Wow, podobno w wiosce także ostatnio ginęli ludzie. Oj, au. O, czy to jakaś podejrzana dziura? On stworzył tu mapkę, bo już widać. Dobra. Kolejna tabliczka, tak i sam nagrywam. Pewnie będzie parę części, dobra. Coś tu nie gra, dlaczego nikogo nie ma w wiosce? O, wow! Ui, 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 ui. Mogę zbierać. Jedna ugotowana. Spoko. Dobra, wędka. A, że można sobie połowić rybki. Spoko. W ogóle rada jest, bo jak się spada jedzonko spada. Kowal. Sedes. Wow.
O wiele lepszy armor ode mnie. To jest lepszy ode mnie. A to już nie. Dobra, spoko. Dobra, cukiet i rafisz sobie wywalimy, ale wędkę sobie zostawimy. Dobra, idziemy do tego. Coś tu jest no tak samo. O! Drewno. Dobra, ale nieważne. Dobra. Przeszukajmy sobie najpierw tą wioskę. Może coś tu nie gra. O jest, chyba tu dawno nikogo nie było. O, przycisk. Wow! Czy oni modlą się do trawy, ale to prymitywne. O, guzik. Spoko. Już mi zacina. O, siema dźwignia. A tam na górze mi wodę otworzyło. Spoko. Siema. Dobra, sobie wypłynie. Blu, ból, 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 ból. A to w tym domku wypłynęliśmy, gdzie był kowal. Ty, sprytne. Fajne. W tym domku chyba byliśmy, nie? No to jest już ostatni domek. Jest płytka, jest płytka. Dziękuję, że mnie uratowałeś przed tymi potworami. Oni wszystkich zabili, zostałem tylko ja. To znowu były te magiczne sztuczki, potwory się. Dobra, zrobię króciutkie cięcie ze dwóch. Dobra, jestem, jakiś obcy numer do mnie dzwonił, ale to nieważne. To znowu były te magiczne sztuczki. Potwory wyszły z tych wrot, to była wina, a agh. Sorry, telefon mój. Nic już od niego nie dowiem. Oszalał. Wełna. Obrazki. Chyba masz tu coś, nie? Nie masz. Skokanie. Co ty sprzedaje? Ja nie losowego villagera zrobię. Mamy ścieżkę gravelu.
Pójdę sprawdzić, co jest za górką. Spoko. Tabliczka. A więc to o tych wrotach mówił ten wieśniak. Wieśniak. Okej. Ten znak widziałem go w bibliotece w wieży. Muszę się tam wrócić. Ten znak! Widziałem go w bibliotece w wieży. Muszę się tam wrócić. No co, mam się teraz wrócić? Ten znak widziałem w bibliotece. Wieża. Czyli jak muszę się tam wrócić, to chyba muszę się wrócić, nie? No to chyba muszę się tam wrócić, bo mi się wydaje. Tak, więc... Dobra. Wrócimy się tam, zobaczymy, o co chodzi. W wieży. Schody się zawaliły, tego mi jeszcze brakowało. Muszę jakoś zejść. Wow. Wow. Dziury. Dobra, dziurę ominąłem. Wow! Chyba muszę skoczyć. Ech. Wow, w pajęczyn wpadłem. Okej, jest. Przydałoby się światło. Fajne. <laughs> Czekajcie, jakieś na górę wejście. No sobie cały czas badam. O, windy, windy, windy. O! Tu jest, nie wiem, odwinia.
O, widać ten znak, to symbol tajnych przejść nocnych strażników, tylko jak go otworzyć? Dobra, zastanowię się nad tym później, bo teraz muszę się stąd wydostać. Książki. Życie, żebym to zabrać. Co? Coś się tu otworzyło? Przejście coś. Przydałoby się światło. Jednak się da. O, coś tu przedziwne. Nie wiedziałem, że pod wieżą była kopalnia. Wow. Jasne, most musiał się rozwalić. Jest. Dlatego stali tu kopać. Aquafinity hełm. Dobra, więc kopiemy. <laughs> I co ja mówię? Nie kopiemy, tylko zwiedzamy. Sobie powietrze wziąłem, tu jest było jakieś zejście. Dobra, sobie powietrze wziąć, bo może i tam... O, jest tu coś. Chyba tutaj też jest przejście nocnych strażników. I teraz czytam dziennik nocnego strażnika Terry'ego. Ciągle musiałem siedzieć w tej zakutej wieży i pomagać tym wieśniakom, ale odkryłem to źródło magii. Ta energia jest tak mocna, że pozwala na tworzenie potworów. Dzięki temu będę mógł wreszcie zemścić się na królu i nocnych strażnikach.
Wysłanie mnie na te odludzie razem z moją armią potworów zasiadnę na tronie. Chyba oszalał. To miejsce na wszystkich dziwnie wpływa. What? A więc tutaj jest ta cała trawa. Sobie na dół trochę popatrzę, co tutaj jest. Na dół sobie trochę popatrzę. Taki sorry, że tak za bardzo nie mówię, ale nie mam opcji. Dobra, nieważne. O, tam jest wejście jakieś. Tak, to jest wejście. Tajemnicze. Tajemnicze coś. Mostek. Parkour. Wow, spadłem. Spadłem. A, to trzeba taki sprint, żeby nie przechodzić parkour, spoko. Rozumiem, luz. Lol, to się nie da. Wow, kurde, nie zdążyłem. Dobra, to trzeba tak zrobić. Siemane. Dobra, co się nie da zrobić. Nieważne, idziemy się tam wspinać. Dobra. Dobra. Mamy tu parkour. Tak. Nie lubię właśnie parkouru, gdzie trzeba spadać w dół. W dół! W dół! Oj, jestem. Wow, jak klatkuje mnie nad filmik. Pod filmik. Checkpoint. Dobrze mówię. No fajnie. Checkpoint zbudowany. Okay. To what? A, bo to jest ten sprinter. Tylko że to znika. Jaki ja byłem głupi. Wow.